Cześć, nazywam się Agata i mieszkam w Korei Południowej. Hej! <laughs> Zauważyliście, że mam soczewki. Od jakiegoś czasu noszę soczewki i właśnie kolorowe. Ogólnie mam niefajny wzrok, -5 aż, więc noszę często soczewki, a że tutaj kolorowe, powiększające są o niewiele droższe, to kupuję właśnie te kolorowe. I tutaj mam niebieskie, nie wiem, czy widać. <laughs> I właśnie dzisiaj idę do sklepu z soczewkami i Wam pokażę. Chodzimy. 귀여워. 안녕하세요. <laughs> 귀엽지? 하루 파란색 렌즈 있나요?
One day. One day인데 파란 색깔.
네네네. 네네네. 예쁜데?
파란 색깔 찾으시면은
회색도 괜찮고.
회색도 괜찮아요?
네네네. 아, 그거 뽑히는 거 하면서 해야 되나?
아, 그치?
아하. Kupiłam te i te soczewki. Troszkę drogie, bo za 40 mamy 48,000 won. Ja miałam nadzieję, że skuszę się na jakąś super promocję, a niestety wszystkie promocje są na takie brązowe soczewki, na niebieskie, szare. No niestety albo nie ma, są wykupione, albo no niezbyt naturalnie wyglądają. Także trochę zaszalałam dzisiaj. <laughs> Tak, więc mamy te dwa pudełeczka. W ogóle mamy tak śmiesznie, bo tutaj mamy soczewki, tutaj mamy bieliznę, tutaj mamy buty, a tutaj mamy akcesoria, mamy torebki, mamy spodnie, kąpielówki. Zaraz obok mamy kolejny sklep z soczewkami. Kurczę, może powinnam przyjść tutaj, bo tam było dosyć drogo. Ja myślałam, że te soczewki będą tańsze, bo jak byliśmy u teściów, mieszkaliśmy u teściów, zaraz obok był sklep z soczewkami, ale tam były 30 sztuki i manual. Więc tak, i to były takie śliczne niebieskie soczewki. No ale cóż, w Korei mamy takie piękne kwiatki wszędzie. W Korei też mamy takie parasole, żeby nie było gorąco, żeby to słońce nie świeciło tak w oczy. Tutaj mamy Paris Baguette i to jest największa sieć od wypieków.
Też ciekawe jest, że kwiaty sprzedawane są w takich automatach. I tutaj mamy, przypomnijcie mi, jak to się nazywa, te takie maszyny, co możemy taką łapką tutaj złapać i ewentualnie jak się uda, to wygrywamy. Jak to się nazywa po polsku? Zapomniałam. Maszyna to... A 이렇게 이름 나오게. 파티 파티. 명진. Gorąco. Gorąco, 그치?
응.
<laughs> 뭐해?
카페 찾고 있어.
아, 카페. Myungjin szuka jakiejś fajnej kawiarni, bo jest strasznie gorąco, żeby chodzić, żeby spacerować. <laughs> I w sumie trochę się spociłam, trochę bardzo, ale jak zdejmę maskę, to boję się, że będę wyglądała jak jakiś klops. <laughs> Kaszalot. <laughs> W ogóle ten sklep z lodami to jest samoobsługowy. Kupujemy sobie sami, tutaj nie ma żadnego sprzedawcy, po prostu no nikt nie kradnie, po prostu tak. Także może zajrzymy do środka. Jesteśmy. <laughs> Wyglądają jak takie starsze słodycze, takie <laughs> z podstawówki. Wow, <laughs> it looks like 초등학교 다 있는 과자, 약간 감 하나씩 파는 거 이런 것처럼.
맞아, 맞아.
아, 이렇게 사는 거야?
응.
아, tutaj kupujemy.
어서 오세요. 셀프 무인 매장입니다.
Tutaj sami, o, tutaj jest pokazane, jak możemy kupić.
시작하기 버튼을 누르시고 스캔해주세요.
O, 음료수들도 있어. Mamy też napoje. Mamy lody. Lody po 3 zł, kuci 3 zł.
음.
Aha. 멋지네. 어, 맛있겠네. 어, 어떤 거 살 거야?
어릴 때 이거 많이 먹었어.
아, 그래. 나는 이런 간단한 아이스크림 항상 별로였어.
음.
Ja lubiłam takie zwykłe lodów, lubiłam takie bardziej wypasione z czekoladą, typu te KitKaty, pamiętacie? O, Pringles to inne. Żelki, <laughs> jelly. O, 뭐야? 귀걸이까지도 있네? Nawet kolczyki tutaj mamy. A jakie ładne. O, jaka szkoda, że jestem na metal uczulona. 내가 metal alergii 없으면 살걸?
여기 써있네, no allergy.
아, 진짜?
응.
거짓말 아니야? 아니면 그래서 조금 더 비싸? 3,000 아니고 이 정도?
8,000원이네.
No alergii? Na alergię można normalnie nosić? 와, 대박이야.
아마 귀 안에 넣는 거기만 은으로 실버 만들었어.
아, 좋네. 아, że tam gdzie te takie wokół uszu, to to jest właśnie ze złota czy coś, a reszta to jest właśnie z metalu, dlatego to nie uczula. A.
이거 엄청 싸.
와, 500원. 딱 내가 좋아하는 스타일 있을 거야. 그지? 물 스타일, 이런 딸기, 녹차, 어. 근데 멜로나 있어, 자기?
응?
어머, 카카오톡도 있어? 아, 이거도 괜찮을 수 있어, 그지?
응.
복사인가? 어, 이것도 괜찮아 보여. 백도 봐.
아, 이거 맛있겠다.
어, 그치? 되게 멋지네.
아, 이런 거 많이 먹었어. 귤 아이스크림.
아, 나 그 수박 거 좋았어.
응.
어, 여기 인형들도 있네? 네, 막 과자들도 엄청 싸. 과자들 여기 사야겠네.
응.
거기도 뭐 있어? 아, 이런 큰 아이스크림. 어, 이런 데로 싸네, 진짜?
그치?
어. Kupimy takie precelki do piwa będą fajne, myślę. Serowe precelki. I dla mnie ta brzoskwinka. Pektowa. 자기는 70 kalorii. <laughs> Mój mąż mówi, że nie je lodów. Wieśniak. <laughs>
바코드를 스캔하세요.
바코드. Kartą.
신용카드를 화면.
Dobra, mam tego loda z brzoskwinką. Nie jem. <laughs> Pekianga painting. Gacie w tle. Dobre. Takie wodne brzoskwiniowe. Polecam. Mhm. 맛있어. Yummy. W domu nie mamy jajek, <laughs> więc idziemy do No Brand. 빵 샀네, 아쉽네. 여기, 여기 샀네. 그치?
너 그럴까?
Mhm.
골뱅이.
O, no, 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 ślimaki. <laughs> 어, 그런 거. 너무.
와, 4,000원짜리는 없어.
아, 다들 샀나 봐.
샤또 벨레사?
아마도 샤트?
응.
모르겠네. <laughs> 어제 이거 순이 입었으니까.
Gdzie? Para. 이거 잘려 있어? W Korei jak się je mięsko, to się zawsze zawija w taką sałatę, więc sprzedają zawsze w takich pakietach różne rodzaje sałat. Nawet mamy paprykę, kochani. Papryka. <laughs>
그리고 2,000원.
Wow. Ja uwielbiam te orzeszki. Tylko że almond. Kupię i lecimy do domku. Dobra, kochani, ja już kończę, bo czekamy na autobus i jedziemy do domku i będziemy jeść kolację. Także do zobaczenia. Pa, pa! I dawajcie znać koniecznie, co nagrywać, bo nie wiem zbytnio co nagrywać. Dawajcie znać. <laughs> Teraz mam dużo czasu, także póki mogę.